Ostatnio dużo mówi się o wielkiej porażce Teamu X, który miał odnieść wielki sukces. Lecz jacy inni influencerzy także upadają, choć kiedyś byli na szczycie? Oglądajcie do top 5 do końca, aby się dowiedzieć. Na początku chciałbym jednak pozdrowić osobę oglądającą mój kanał od dawna, czyli Adi. Jeżeli to ty chcesz być w ten sposób wypromowany, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i napisz komentarz. Nie zapomnijcie również o odwiedzeniu Instagrama. Zapraszam do oglądania. Świat YouTube'a nęci wiele młodych osób. Takie dzieci są zafascynowane osobami na szczycie, sądząc, że nigdy z niego nie spadną. Lecz rzeczywistość dla wielu twórców była bardzo brutalna i gdy skończyło się ich 5 minut sławy, spadają na samo dno. Dlatego przedstawiam wam ten subiektywny ranking top 5 skończonych polskich influencerów. 5. Little Monster 96. Był to początek polskiego internetu. Angelika Mucha jest pozostałością tej minionej epoki. Ta urodzona 20 lutego 1998 roku blogerka znana z swojej miłości do Justina Biebera nagle zamarła i na YouTubie, gdzie jej zasięgi sięgają dna, i na Instagramie, gdzie liczba obserwujących stale pozostaje na takim samym poziomie. 4. Kruszwil. Młody chłopak od wielu lat cieszył się ogromną popularnością i podbijając internet swoim prestiżem. Tylko w serwisie YouTube jego kanał śledziło ponad 2,6 miliona osób. W tym samym serwisie praktycznie każdy jego materiał trafiał na top 5-10 karty na czasie. Lecz po rozstaniu z kamerzystą ten piękny czas się skończył i Marek zszedł do takich samych wyświetleń, jaki miał na początku swojej kariery. 3. Stuu. Stuart był uznawany za jednego z najpopularniejszych polskich youtuberów. Jego filmy typu Największe jedzenie robiły milionowe wyświetlenia. Lecz jego era wraz z wiekiem się skończyła. W ogóle kto w wieku 27 lat nagrywa, jest to moim zdaniem zupełnie niedorzeczne. Stuart jest przykładem, że kiedyś można było być na szczycie, tak by z czasem pójść na samo dno. 2. Blowek. Karol jest doskonałym przykładem tego, że subskrypcje nie są na YouTubie najważniejsze. Jego najprawdopodobniej kupione 4 miliony dadzą mu po kilkadziesiąt do kilkaset tysięcy wyświetleń pod filmami. 1. Team X. To najświeższa porażka z tego rankingu. Stuart Burton zamieszkał w zeszłym roku z 5 youtuberami luksusowej willi pod Warszawą. Projekt Team X miał trwać 2 lata, a internauci mogli obserwować, jak wygląda codzienne życie influencerów. Jednakże coś niestety nie wyszło i cała ekipa się rozpada, pomimo że prosperowała bardzo dobrze. A co wy o tym sądzicie? Koniecznie napiszcie swoją opinię w komentarzu, nie zapomnijcie również o subskrypcji z dzwoneczkiem, łapce w górę i odwiedzeniu Instagrama.